I ostatni test pierwszego dnia konkursu na Światowy Samochód Roku, jazd testowych w Pasadenie w Los Angeles. Jestem za kierownicą auta, które mnie trochę zaskoczyło swoją obecnością tutaj, mimo że to jest przecież oczywiste, że Toyota na rynku amerykańskim prezentuje swoje najnowsze modele przede wszystkim i najwcześniej, najszybciej. No i otóż popatrzcie, mamy kolejną generację Toyoty RAV4. Znaczy, wiadomo, co od razu usłyszymy w Europie. Tam kolejna generacja, zmienili wlot powietrza. No więc nie, nieprawda. To jest naprawdę bardzo, bardzo gruntownie zmieniony samochód, przerobiony. To, co jest w nim bardzo znajome, no to oczywiście napęd. Co zaskakujące, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało w Europie, ale w Stanach Zjednoczonych kompletnie znikają wersje inne niż hybrydowa. No właśnie, dwie hybrydowe, bo hybryda i hybryda plug-in. Ale tak zwana pełna benzyna znika i już podobno nigdy nie wróci. Cholery dostaję z tymi amerykańskimi lusterkami, które nie są asferyczne, po prostu są takie same jak, nie wiem, lusterko w łazience. Bardzo, bardzo ogranicza pole widzenia do tyłu. Bardzo, bardzo ogranicza mi komfort jazdy, nie tyle pogoda sama w sobie, co jest cudowne, bo jak wiadomo, it never rains in sunny California, a pogoda jest straszna. Po prostu nasz listopad, tyle że tu jest jeszcze ociupinkę cieplej. No ale w każdym razie komfort przebywania w tym aucie zaburza mi nie deszcz, to co się z deszczem wiąże, mianowicie ewidentnie lewa wycieraczka jest za długa i ociera, o, słyszycie, o górną krawędź okna. Pomijam już fakt, że zostawia, tak, ile? Z 8 centymetrów nieoczyszczonego, co do spółki ze słupkiem tworzy 20-centymetrowej szerokości martwe pole. Wstyd, proszę Toyoty. Straszliwy wstyd.
No ale żebyśmy tylko takie problemy mieli. Istotne jest co innego, mianowicie rzeczywiście już po przejechaniu kilku kilometrów tym samochodem mogę Wam powiedzieć z czystym sumieniem, że rzeczywiście to jest nowe auto. Oczywiście ono się opiera na tych samych podzespołach, na tych samych gratach, które znamy już od dawna, ale to jest nowy samochód. Zaraz, to ja chyba tam powinienem stanąć. Tak, dobrze. I nie chodzi tylko o ten przedni pas, z którego się już awansem śmieją ludzie niechętni Toyocie, bo jest to tylko sygnał. Popatrzcie na całą resztę. Ten samochód owszem ma ten sam kształt, tę samą linię, ale podobieństwo jest na zasadzie wszystkie kompakty są podobne do Golfa. Pewnie. Tutaj mamy piątą generację hybrydy, która nawet rozwija te same parametry, co w aktualnej jeszcze ciągle wersji. Więc pod tym względem rzeczywiście zmieniło się bardzo niewiele. Chociaż jak zajrzymy głębiej, to się okaże, że nie samą mocą, nie samym momentem obrotowym zespół napędowy żyje. Bo po pierwsze, silnik spalinowy, tak, ten sam 2,5-litrowy, czterocylindrowy, wolnossący, jest o pół generacji czyściejszy. On spełnia absolutnie wszystkie wymogi norm spalinowych ze sporym naddatkiem sam w sobie. A co dopiero w połączeniu z piątą generacją hybrydową, w której, żeby było śmieszniej, oprogramowanie już właściwie zasługuje na określenie generacji 5,5, jak nie lepiej. Razem mamy do dyspozycji znacząco cichszy, znacząco milej brzmiący zespół napędowy hybrydowy, który znów o ociupinkę przesuwa granice ekonomiki zużycia paliwa.
Wnętrze, żeby sobie nikt nie myślał, wbrew pozorom, ze starych znajomych to ma tylko trzy przyciski. Uruchamiania kamery i wyboru autoholda oraz z innego modelu przeniesiony wybierak trybu jazdy. Auto jest znacząco bardziej komfortowe, a pamiętajcie, jadę po paskudnie nierównej nawierzchni amerykańskiej autostrady betonowej, klasyka gatunku. I w poprzedniej generacji Toyoty RAV4, którą notabene całkiem sporo lat temu też tutaj po raz pierwszy testowałem, już bym klął i podskakiwał. Tak jak było wtedy. A teraz jadę w takim komforcie, w jakim dopiero co wiozła mnie już nie nagrywana przeze mnie Toyota Crown w wersji kombi. Nie nagrywałem jej, przyznam się uczciwie, po to, żeby mi się jad przestał ulewać, bo mówiąc w największym skrócie, decyzję, którą podjęła Toyota, żeby nie sprowadzać tego modelu do Europy, uważam za absolutne bałwaństwo i takie od sobie zdecydowanie, że nie podbijemy europejskiego rynku motoryzacyjnego, bo nie. To jest jeden z najwspanialszych samochodów, jakie Toyota zrobiła, ale nie będziemy go sprzedawali w Europie. W każdym razie z Toyoty Crown więcej skorzystała ta nowa Toyota RAV4 niż Toyota Camry, na której Crown jest oparta. Ja nie za bardzo potrafię zrozumieć, jak mogło do tego dojść, ale taka jest prawda. Poza tym Toyota Crown, która ma przecież dokładnie tip-top identyczny zespół napędowy, jaki mam tu, jest znacząco głośniejsza, mimo że jest bardzo luksusowym samochodem klasy średniej wyższej. Więc ewidentnie Toyota RAV4 dokonała ogromnego skoku jakościowego. Jakościowego również w sensie materiałowym, bo tutaj nie drażni mnie nic.
Nie wspominając już o tym, że pozycja za kierownicą jest absolutnie perfekcyjna. Natomiast mam takie małe spostrzeżenie. Zwykliśmy mawiać, że Toyota, no może nie, że aż lekceważy rynek polski, ale że polskich klientów to tak sobie traktuje, bo mamy jakieś takie dziwne, zubożone, wykastrowane wyposażenie samochodów. Więc ja jadę topową wersją Toyoty RAV4. Ona dokładnie tak będzie wyglądała, jak już wejdzie do oficjalnej sprzedaży w Stanach Zjednoczonych. To jest GR Sport. I ona ma tylko fotel kierowcy regulowany elektrycznie i też nie w całości. Nie ma dziury w dachu. Powiecie drobiazgi? Ja powiem, ten samochód już bardzo dawno nie jest samochodem budżetowym. To jest pełnowymiarowe auto klasy średniej, jeśli chodzi o cennik. I to, co o nim opowiadamy w Polsce, oczywiście jest prawdą. Czyli, że no Toyota oszczędza na nas. Tutaj nie ma podświetlenia, na przykład to był wspaniały numer z przełącznikami w podłokietniku, że nie można było znaleźć po ciemku, bo nie były podświetlone. A że to, że siamto. Tu jest dokładnie tak samo. Pytanie tylko, czy jak auto będzie już w pełni seryjne, to nadal będziemy mieli na przykład takie coś. Przyznacie, że to rozpaczliwe. Wyłączyła mi się właśnie kamera filmująca mnie zza ramienia. Na szczęście i tak już kończę to nagranie z no dosyć mocnym akcentem. Mianowicie, jeżeli to będzie miało dobrą cenę, to naprawdę może jeszcze coś znaczyć w Europie. Bo nie zapominajmy, że w tej klasie, w tym segmencie, przy tym typie napędu hybrydowym strasznie się rozpychają Chińczycy, którzy w porównaniu z Toyotą są zdecydowanie gorsi pod jednym względem, mianowicie u nich na razie nie ma hybryd z napędem na cztery koła. Ani mechanicznym napędem na cztery koła, ani funkcjonalnym, tak jak tu, gdzie po prostu jest dokładany drugi silnik elektryczny z tyłu.
I ponieważ Toyota to dopracowała do perfekcji, to tutaj jest niezagrożona absolutnie. Ale pozostawienie takich idiotyzmów i takich, no, nie uchodzi. Tym bardziej, że samochód sam w sobie jest znakomity. Jest o wiele, wiele zrywniejszy niż był, o wiele szybszy, o wiele bardziej responsywny, chociaż przecież co do responsywności hybrydowego zespołu napędowego już od generacji 4+ nie było żadnych zastrzeżeń. Ale to jest wyśmienite. Zlikwidujmy szybciutko błędy i odzyskajmy pozycję lidera. Bo raz, że ten samochód na to zasługuje, a dwa, że chyba warto. Dziękuję, do widzenia.